Witam bardzo serdecznie w bardzo dokładnym i bardzo kompletnym poradniku dla nowych graczy, gdzie uczę grać Raid Shadow Legends, więc jeżeli zaczynasz, jest to miejsce dla Ciebie. Jeżeli już grasz od jakiegoś czasu, może dowiesz się czegoś nowego, czegoś, co Cię zainspiruje, albo czegoś, co pomoże Ci w progresie, pomoże Ci z radzeniem sobie z gierką. Natomiast w tym momencie chcemy dostać kolejnego legendarnego czempiona. W poprzednim odcinku na początku wybraliśmy Kaela, dostaliśmy Karoto, na 25 levelu dostaniemy Tyrella, ale mamy jeszcze coś takiego jak promokody. I w tym momencie wpisujemy sobie jeden z tych promokodów, będzie to Desert Queen, żeby dostać bardzo fajną czempionkę, jaką jest Tuhanarak, zawsze zapominam jej nazwy. Jest to bardzo fajny i bardzo mocny support, którym bez problemu będziesz w stanie na przykład przejść sobie całą kampanię nawet na Brutalu z KL-em u boku do samego końca, do stage'u, do tam 12 kampanii, więc polecam sobie ją odebrać. Poza tym mamy jeszcze czterech innych czempionów możliwych do odebrania, przynajmniej w momencie, kiedy nagrywam ten film. Jest to Sun Wukong, którego dostaniesz, jeżeli wpiszesz Monkey King. Jest to Alicja w Krainie Czarów, jeżeli wpiszesz Get the Alice. Jest to przedstawiciel dwarfów, czyli niejaki Tolin, jeżeli wpiszesz sobie Demon Slayer. A jeżeli wpiszesz sobie Tree Hugger, to dostaniesz Ruarka. Jego nie polecam, bo jest najsłabszy z tego wszystkiego. Albo wpisz sobie Demon Slayer na Tolina, albo wpisz sobie Desert Queen na Tuhanarak. W ten sposób zwiększyła nam się kolekcja, jeżeli chodzi o czempionów. Mamy już dwóch legendarnych. I jeżeli chodzi o tą gierkę, to tutaj chcę podkreślić jedną bardzo ważną kwestię. W tym momencie gra jest banalnie prosta, jeżeli planujemy grać free to play. Możemy dostać masę rzeczy i możemy się świetnie bawić przez rok, dwa czy nawet trzy, nie wydając ani złotówki. Czy rozwiniesz to konto tak, jak ktoś to płaci? Pewnie nie, ale i tak wyśmienicie się pobawisz i będziesz mieć okazję powalczyć z różnymi potworami w dungeonach, czy w Faction Warsach, czy na arenie, czy będziesz mógł walczyć z Clan Bossem, albo zrobić Doom Tower, Cursed City, czy oblężenie. Więc jeżeli planujesz grać jako free-to-play gracz, gwarantuję Ci, że bez problemu dasz sobie radę. Ja na swoim drugim, głównym koncie gram już od ponad pół roku i bez problemu daję radę, bawię się świetnie i robię wszelkiego rodzaju aktywności w grze. Dodam też, że jeżeli chodzi o promokody, to te kody na legendarnych czempionów działają tylko na nowe konta, które mają mniej niż 48 godzin, więc jeżeli masz starsze konto, które ma już większą ilość czasu niż 48 godzin, to musisz założyć nowe, a jeżeli zrobisz to z linku w opisie tego filmu, to dostaniesz legendarnego Karoto i trzech epików, więc łącznie dostaniesz 6 czempionów, więc warto jest sobie takie konto odświeżyć. Tym bardziej, że w tej serii poradników pokażę Ci, jak takie konto rozwinąć w przeciągu 3 dni do stadium, które prawdopodobnie początkujący gracz bez tego poradnika robi w ciągu miesiąca albo coś koło tego, więc naprawdę niewiele stracisz, jeżeli grasz od dłuższego czasu. Tylko pamiętaj, musisz się z Plarium Play wylogować i usunąć wszystkie konta, jeżeli to ma zadziałać, bo ta promocja służy tylko dla nowych graczy. Dodatkowo w opisie tego filmu znajdziesz też promokody inne, które dają różnego rodzaju gifty, takie jak GameLab, PP500, Yearly Gift czy 1M Gift i te kody można tutaj wpisywać co 24 godziny, czy tam jeden kod na dzień. Dobrze. I teraz tak, jeżeli chodzi o freebiesy, o granie free to play i tak dalej, to warto jest przyjrzeć się temu pasowi, który tutaj mamy. Jest to Apprentice Pass, czyli dla osób, które dopiero zaczynają i ten Apprentice Pass poniekąd prowadzi cię przez grę, czy prowadzi cię przez początki gry, levelując, czy każąc ci levelować Kaela na 6 gwiazdek i na 60 level, co pomoże ci przejść całą giereczkę, czy tam całą kampanię, nie giereczkę. Tutaj mamy rzeczy, które musimy zrobić i za te rzeczy dostajemy punkty, czyli na przykład ubrać Kaela 6 artefaktów poziomu czwartego, upgrade'nąć go do 30 poziomu i tak dalej, i tak dalej. I według tego będziemy sobie na początku grali, bo chcemy te wszystkie nagrody, czy te wszystkie rzeczy zrobić po to, żeby te wszystkie nagrody odebrać. No i też tutaj widzimy, że właśnie Kaela na samym końcu musimy wylewelować do 60 levelu i dać mu szósty level ascencji i to wprowadza cię w grę i w to, jak ta gra działa. Na początku odbierzemy sobie jednakże Life Steal Set. Jest to set, który daje lifesteala, a to jest mega pomocne, bo jak założysz go na Kaela, to KL będzie wtedy kradł życie od przeciwników, jak zadaje obrażenia i dzięki temu nie będzie umierał. Tutaj od razu podpowiem Ci, że jeżeli wypadną Ci kiepskie statystyki, to możesz sobie założyć nowe konto i po raz kolejny je wylosować, bo te przedmioty niestety albo stety wszystkie są losowe. Jak sobie teraz wejdziemy tutaj, komu te przedmioty dawać? Chcesz je dać ogólnie rzecz biorąc Kaelowi. KL jest naprawdę mega mocną postacią, mimo że nie jest legendą i jego chcesz wylewelować. Ale Karoto czy Tuhanarak też będzie dobrym miejscem do zostawienia itemów, chciałem powiedzieć, do założenia itemów. W każdym razie zobaczmy sobie nasz Lifesteal set. I tak, to co chcesz zobaczyć, to nie będę w tym momencie mówił, jakie statystyki są dobre. Na pewno sobie ten temat poruszymy. Natomiast z takich rzeczy, które mogą być istotne, to na pewno buty, które mają speeda, byłyby bardzo fajne. Chest, który daje atak, ale nie taki, tylko procentowy byłby bardzo fajny. I rękawiczki, które dają kryta, szansę na kryta, a nie crit damage. Niestety nie wylosowało nam się najlepiej, więc teoretycznie moglibyśmy założyć to konto na nowo.
Moglibyśmy założyć to konto na nowo i zastanowić się, czy nie chcemy przypadkiem na nowo tego setu sobie wylosować, bo on nie jest najlepszy, ale jak tak patrzę, to mamy tutaj całkiem przyjazne statystyki, więc mówiąc krótko, w skrócie, nie. Nie chcemy zakładać konta. Jeżeli komuś zależy na min-maxowaniu, to może to zrobić. Ja sobie po prostu te przedmioty założę i nie będę za dużo kombinował. Ale jeżeli wypadną ci słabe itemy, a o tym, jakie itemy są dobre, a jakie są niedobre, pogadamy sobie w przyszłości, w przyszłych odcinkach, to można sobie takie konto nowe stworzyć. Tam widzieliśmy misję w Apprentice Passie, żeby wylewelować wszystkie przedmioty do poziomu czwartego, więc klikamy sobie w ten sposób i lecimy sobie level po levelu, albo żeby było szybciej, możemy sobie zaznaczyć Instant Upgrade i tutaj polecieć sobie w każdym przypadku właśnie w ten sposób. To oczywiście ulepsza nasze itemy i sprawia, że mamy więcej statystyk, plus ulepsza te bonusy, a substaty dostajemy na 12 i 16 levelu przedmiotów. Nie chcesz na samym początku tych itemów levelować do 16 poziomu, bo ci silvera bardzo szybko braknie. Na samym starcie wystarczy, że wylevelujemy sobie to do... Akurat tutaj nie planowałem 8, planowałem czwarty. Ale już mniejsza z tym i tak później będzie trzeba to wylevelować do 8. Więc na razie sobie robimy to. Hopla. Dobra, i tutaj mamy właśnie ten challenge skończony, dostaliśmy punkciki. Tutaj mamy jakieś kolejne rzeczy, które są daily, jeżeli dobrze pamiętam, i codziennie się odnawiają. My natomiast będziemy chcieli to wszystko zrobić o wiele szybciej niż codziennie. Będziemy chcieli to zrobić wszystko dzisiaj prawdopodobnie, albo maksymalnie jutro. Tutaj mamy ubrać Kaela w 6 itemów 8 levelu i upgrade'nąć Kaela do 30 poziomu oraz ulepszyć skill Kaela jeden raz i zascendować Kaela też jeden raz. Więc mówiąc krótko, jeżeli chodzi o tą pierwszą rzecz, no to jak już się domyślasz, działa to na tej zasadzie co przed chwilą. Ja to przyspieszę. I w tym momencie mamy kolejnego zrobionego, a kolejnym jest wylewelować Kaela do 30 levelu. Moglibyśmy to zrobić w tawernie, ale mamy ją zablokowaną, więc to, co chcemy zrobić, to przejść sobie teraz kampanię i kolejne elementy kampanii, kolejne poziomy kampanii robimy na tej samej zasadzie, na której robiliśmy to przed chwilą. Czyli dajemy sobie dwóch bohaterów. Tutaj zwróć uwagę na nową rzecz, o której nie gadaliśmy, aury. Bohaterowie mają u góry po prawej takie znaczki, tak jak widzimy, ta trójka ma, i to jest aura. Jeżeli ten bohater będzie w tym miejscu, to dostajemy jakieś bonusy. W tym przypadku jest to zwiększone HP we wszystkich battlach o 15% wszystkich bohaterów. Tutaj mamy zwiększone accuracy wszystkich przyjaznych bohaterów o 70%, co jest bardzo dobre, ale wytłumaczę to w dalszej części tej serii. A tutaj mamy zwiększony critical rate wszystkich ally we wszystkich battlach o 20%.
Powiem Ci, że to jest dobre na początek. Co prawda krytyk nie do końca jest nam aż tak bardzo potrzebny, bo i tak one-shotujemy tutaj większość. Natomiast myśląc trochę bardziej z dłuższej perspektywy, powiedzmy z poziomu hard albo brutal, ten krytyk jest dobry. Jeżeli byś ginął, jeżeli byś ginęła, no to po prostu wrzuć sobie Kaela, żeby było tam więcej życia. Natomiast naszym, mówiąc krótko, powiedzmy, że zadaniem w tej chwili jest przejść ten drugi stage, natomiast to nie jest nasze jedyne zadanie, ponieważ mamy tutaj jeszcze innego rodzaju zadania do spełnienia, ale w tym momencie chcemy po pierwsze zrobić ten drugi stage, żeby mieć to już powiedzmy, że z głowy, chociaż będziemy musieli się jeszcze, jeżeli dobrze pamiętam, wrócić do pierwszego, no i wylewelować tego Kaela na 30 poziom. Możemy to robić w ten sposób, co niestety trochę zajmie, a możemy też odblokować na szóstym poziomie tawernę, co się stało, jeżeli dobrze spojrzałem, bo chyba dostałem przed chwilą szósty poziom, i wylewelować Kaela na 30 poziom o wiele szybciej. Ale najpierw przejdźmy sobie tą kampanię. O, tutaj nam się odblokowała tawerna, co ciekawe dopiero jak wbiłem ósmy poziom i tutaj właśnie możemy sobie zwiększyć level, zwiększyć rangę i zwiększyć skille i ascendować czempionów. Natomiast mamy już piąty stage, przed nami szósty stage, więc już sobie to dokończę i dopiero wtedy skoczymy do tawerny i pokażę Ci, jak działa kolejna rzecz. Dobra, mamy bosika drugiego stage'a, raczej nie powinno to nam stanowić większego problemu. Myślę, że go klepniemy. Hopla. Kampania skończona, mamy dziewiąty poziom, dostaliśmy set z lifestealem, który jest dobry na przykład na Tuchanarak, czyli może być dobry, ale o itemach będzie osobna kwestia. Natomiast teraz wejdźmy sobie, przepraszam, nie tutaj, tylko do tawerny właśnie, wcześniej wspomnianej.
This is the tavern. You can
Tutaj możemy sobie posłuchać. I mamy tak, upgrade level, rank, skill i ascent. I teraz lećmy sobie po kolei. W tym miejscu możesz poświęcać niepotrzebnych bohaterów na to, żeby dać doświadczenie innym bohaterom. Czyli ten akurat zielony się nie przyda. Jednogwiazdkowi bohaterowie i dwugwiazdkowi poza Armingerem są ci całkowicie niepotrzebni. Można z nimi coś takiego zrobić. Ale masz też w gierce coś takiego jak Bruce'y, które dają po prostu doświadczenie. I tutaj zwróć uwagę na to, że tu mamy zielonego Bruce'a i tutaj niebieskiego Bruce'a i tu mamy niebieską ikonkę. Tutaj mamy ikonkę zieloną, tutaj mamy fioletową i tutaj mamy i czerwona jeszcze jest, ale nie mam żadnego czempiona z tym. I taki Bruce, który pasuje do koloru, daje temu danemu czempionowi 18 tysięcy, a Bruce, który nie pasuje, daje tylko 12,5. Więc chcesz niebieskie Bruce'y dawać niebieskim czempionom. I my w ten sposób wylewelujemy sobie Kaela na maksa, poświęcimy 10 Bruce'ów i on ma 30 poziom. Ogólnie rzecz biorąc, nie warto jest tych Bruce'ów wydawać w dłuższej perspektywie na to, co teraz zrobiłem i w endgame'ie używa się ich do czego innego, natomiast na samym początku możesz to spokojnie zrobić.
Kolejną kwestią jest to, że możemy sobie podnieść rangę Kaelowi, czyli z 3 gwiazdek awansować go na 4 gwiazdki, ale żeby to zrobić, potrzebujemy 3 czempionów, którzy mają 3 gwiazdki. Skąd ich zdobyć? Będzie o tym w niedalekiej przyszłości. Kolejną rzeczą jest to, że możemy sobie skilla ulepszyć, bo te skille mają różne poziomy i im wyższy poziom, tym ten skill jest po prostu lepszy. Robimy takimi księgami, o tym też za chwilę będzie, i możemy sobie też Kaela ascendować, czyli jakby wynieść go na zwiększenie bazowych statystyk, <laughs> mówiąc wprost. Natomiast nie mamy do tego zasobów. Skąd te zasoby na początku wziąć? Tak jak widziałeś, widziałaś, przed chwilą zrobiłem w pasie kolejne rzeczy, więc sobie to claimujemy, claimujemy, tutaj sobie też to claimujemy i w tym momencie dostaję dwie rzeczy. Przede wszystkim 3 tak zwane kurczaki trzygwiazdkowe, a po drugie srebro. Więc teraz możemy sobie pójść tutaj, dać upgrade rank, wybrać sobie Kaela i te 3 kurczaki poświęcić na to, żeby tego Kaela właśnie upgrade'ować. Ale dostaliśmy też Warpriesta. To jest czempion, który nie jest tragiczny, ale nie jest też dobry. On jest nam niepotrzebny. Długofalowo nie będziemy nim jakoś specjalnie grali, więc możemy go poświęcić. I tutaj tak dla przykładu pokażę, poświęcając go i dwa kurczaki. I zrobimy sobie tak i on w tym momencie ma 4 gwiazdki. Ale co to się stało? Level mu spadł do pierwszego. No niestety tak to działa, że jak go ascendujemy, no to ten level mu spada i musimy go wylevelować na nowo. Ale dzięki temu, że go przepraszam, rank upujemy, nie ascendujemy. Dzięki temu, że go rank upnęliśmy, to dostaliśmy kolejną nagrodę tutaj i dostaliśmy dwie takie flaszki. Co te dwie flaszki robią? Te dwie flaszki, jak i wszystkie inne, służą do ascendowania. Mamy taki zestaw miksturek, skąd się je bierze, będzie w późniejszych odcinkach. I jak sobie bierzemy Kaela, to widzisz, że żeby go upgrade'nąć, potrzebuję takiej i takiej flaszki. Mogę go aktualnie upgrade'nąć na dwie gwiazdki fioletowe jakby i to jest właśnie wyniesienie, źle tam wcześniej powiedziałem. I mamy kolejną misję zrobioną. Więc klikamy sobie claim tutaj, no i w tym momencie brakuje nam punktów, żeby odebrać kolejną nagrodę, bo tych punktów potrzebujemy dodatkowych 5. Możemy oczywiście poczekać na daily i dopiero w jutrzejszym dniu to zrobić, albo możemy zerknąć, czy tutaj jest coś, co daje nam punkty. No widzimy, że jest upgrade'nięcie levela Kaela do levelu 40. Więc możemy sobie iść tutaj ponownie i ponownie wybrać Kaela i poświęcić flaszki, aczkolwiek nie wiem, czy nam wystarczy. Na 40 niestety nie wystarczy. Więc tego teoretycznie nie zrobimy. Ale teoretycznie mieliśmy też tam misję, żeby Kael miał itemy poziomu 12, ale to możemy zrobić dopiero na 10 poziomie.
W sensie odblokować ulepszenie do tego poziomu. Więc musimy jeszcze chwilę pograć, te poziomy lecą szybko, mam już 9, za chwilę będzie poziom 10. Natomiast co poza tym, co teraz robimy, czyli poza tym Apprentice Passem, robić oraz jeszcze kilka innych aspektów, o tym porozmawiamy sobie w kolejnym odcinku, do którego znajdziesz link albo nade mną, albo po prostu jest to kolejny film na kanale. Więc zachęcam do oglądania, a w tym odcinku to już wszystko. Nara.